Coś jest? Tu jest moje stado całe. To ja o tym wiem. A w Sysuku? W Sysuku nic. O, są. Tutaj są te rośliny. Super. Teraz się ładnie uleczymy z nich. Z nich się chyba robiło maź na krwawienie też. Super. Poszukajmy. Tu jest łowisko. Tu co jest? Skała granitowa. Granitowa. Zwykły patyk. Yy, dobra, to porobimy tak. Weźmiemy sobie, przerobimy go na na, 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 na ten. Na kija. No. Dobra. Skała granitowa. Gdzie byłeś? Gdzie byłaś, gdzie byłaś, gdzie byłaś? Gdzie? Skała granitowa. Tu. Podnosimy cię i tłuczemy. Pamiętacie, mieliśmy tamto coś zaostrzone, to ale nam to szło. A teraz? Nie, no to za długo. Stanowczo. Za bardzo mi się małpa męczy. Hmm. Ale nie odpuszczę, ja, ja muszę upolować yy, tamtego bizona, bizona, guźca, o guźca. Normalnie, mam ochotę na mięso z guźca, no, no to trzeba go upolować. Dla stada. Przyszły? Pocznij. Zmęczony. Dobra, to się połóż. Połóż się. Zdrzemnij się. I? Ale mu się śni. Koniec. Sen, woda, wszystko jest zaliczone. Idę na poszukiwania. Guźca nie ma, zobacz. Tam są. Idą. On jest chyba uleczony już. Zostawisz mi w spokoju? Hmm. Małpy tu idą. Na, na co wy liczycie?
A to śmieszne. Czemu one tu przyszły? Hmm. To mnie ciekawi. Połączyły się ze mną, zobaczcie. Po prawej stronie na dole mam łącza z nimi wszystkimi. Ale dlaczego? To mnie ciekawi, dlaczego one za mną idą? Przecież nie wzywałem ich. Nawet dzieci tutaj są. To jest? Jest obsydian! Jest, ten już kuleje. Już jest po nim. Zabijmy go. Aj, nie trafiłem. Źle mi się trafiło. Ale to mam obsydian. To spróbujmy z obsydiana zrobić tarkę. Kurde, właśnie, to jest to. <clears throat> Obsydian strasznie kruchy. Dobra, mamy. Chodźcie tu szybko. On wyrzuca to, co ma w której ręce? W lewej. Dobra. Przełącz, szybko. Jazda. Szybko, szybko. Dobra. Przekładamy. Ten, ten jest martwy. Tego można zabić. Po nim. Jest zabity. I wykończony. Dobra, to byłeś ty, który mi zabiłeś... Nie, połamałeś kości, sorry. A teraz możemy go przerobić na jedzenie. Bo mamy kamień. Kamień do rozkrajania. Pokroimy gada. Okej, mamy jedzenie. Częstujcie się. Częstujcie się. Jedzcie, jedzcie. Pełno żarcia mamy darmowego. Free food. Yy, to jest ten. Food truck. O. <laughs> Jedzcie, jedzcie. Będziecie chorzy, ale jedzcie. Nieważne. Choroba jest najmniej ważna w tym momencie. Smacznego. Zjedzcie całego. Nie, nie, nie zostawiajmy resztek.
Wszystkich żołądeki bolą. A to mniejsza z tym, pamiętajcie. Niektórych głowa boli od tego. Dobra. Chodźcie. Mm. Chodźcie tutaj, się napijemy wody teraz. A nie mogę. Muszę ten kamień odłożyć. Tego obsydiana. Napijmy się wody. I będzie nam lepiej troszkę. Ten jest ranny, ono sobie poradzi. Kości mu się zagoją. Ogólnie musimy znaleźć nowe lokum, bo to lokum jest yy, wszystko żerca. Pięknie. Idzie. Idzie. Daj mi tą kość. Yy, weź przedmiot. Dzięki. A czy kości nie mogę przerobić na coś ostrzejszego? Nie. Dobra, weź to odłóż. Dawaj. Dostał w łeb. Tam uciekł. Niestety trzeba go zabić. Bo jest w terenie naszym. Kość nam wypadła. Trzeba go wykończyć. Tylko nie wiem, czy jest sens go teraz wykańczać. Hmm. Przesuwalna skała. Tu są te liście całe. Tam coś jest. Ukryty wodospad. Przecież to tak się zmieniło. Yy, ten krajobraz? Coś jest? Obsydian? Obsydian, jeszcze jeden. Słyszę go. Trzeba go zabić. Mam nadzieję, że teraz. Nie, uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Mój jest trochę przerażony.
Żyjecie? Żyjecie. Mnie tylko ciekawi, dlaczego oni naprawdę za mną poszli. To zrobić? Zakończ ekspedycję. No, wróćcie sobie do osady. Posiedźcie sobie tutaj. Chodź, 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 moja mała małpko. Ja ciebie jeszcze przyjmę. Mam miejsce na baranach. Hmm, czy mam tu coś do zjedzenia? Mięso. Zjemy jeszcze jedno mięso. Super. Mięso zjedzone. Dobra, mogę zaatakować tą małpę ostatnią. Nie, małpę, co ja gadam? Guźca. Tu jest. Szkoda, że nie mogę go podejść od tyłu. Dostał. Ale i tak chyba najlepszy będzie patyk zaostrzony. Tak mi się wydaje. Hmm. Aha, mam. Ale w panice ucieka. Dobra, patyk był kiepski, jeśli o to chodzi. Yy, gdzie jest kij? Znaczy, zostawmy tą kość w sumie. Może ona się na coś później przyda. Co mógłbym z kością zrobić? Ja ogólnie mógłbym ją pociąć, tą kość, i zrobiłbym z niej mączkę kostną. Ale po co mączka kostna? Tego nie chcę. To jest tarka. To chcę. Naostrzymy. Okej. Tak myślę. Chodź ze mną. I trzymaj. Nie, to oddaj. To mi oddaj. Yy, wym. No co za guziec cholerny. Zdechłbyś w końcu. Mogę cię prosić, żebyś mi oddał? Dzięki. Mm, zmień rękę. Dobra. Jedziemy.
Pewnie szybciej. I znowu wszyscy poszli ze mną. Okej, idzie? Nie, jeszcze nie idzie. Yy, proszę cię. Nie, no to mi oddaj. To, trzymaj. No. I zamiana rączek i jedziemy. Ostrzymy. I idziemy gada wykończyć. I wtedy będę czuł się na tyle bezpieczny, żeby zostawić tutaj moją ekipę. O kurcze. Tygrys mi dziecko zaatakował. Chodźcie, wracamy. Tu jest niebezpiecznie dla was. Zostańcie tu. Ja sobie poradzę. Ja, ja mam krzemień w ręce. Ale żeby tygrys tu przyszedł? Chyba mu życie niemiłe. Nie, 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 nie. To jest moje. Odejdź. No. Ach, ten dzik. Weź sobie mięso. Jeszcze mogę go rozkroić? Dobra, ale już bardziej chyba rozkroić nie mogę. Zjedzmy sobie. Okej. Zostawimy to mięso. Weźmiemy sobie kija. Oj, tu już nie ma gałęzi. Niedobrze. Tu sobie weźmiemy kija. Szybko. Tak mnie dziwi, że ten tygrys nie zaatakował tego guźca, jak uciekał. To byłaby łatwa zdobycz dla niego. Ale musimy uważać. Tygrys na nas poluje. Oni niech sobie jedzą, mi to nie przeszkadza. Ale sam fakt. Ten guź, ten guziec jeszcze tylko tutaj został do zgładzenia. On myśli, że się wyleczysz, co? No, co za skubany.
Nie w tą stronę. Kamieniem zabiję. Lol. Kamieniem zabiłem. Dobra. Rozkroimy teraz tą poczwarę wielką. E, zmień rękę. Przerób? Co? No co przerabiać, mój drogi przyjacielu? Yy, dobra, spadamy na gałąź. Spadamy na gałąź. Idziemy do góry. Coś tu słyszałem. Coś tu jest. Włókno. Leczy ten. Możemy iść tam. Tam jest nasza stara... Stare miejsce. Ej, słyszę ptaka. Papuszka! Ale czad. Dobra, chwycił się, super. Idziemy tam. Gdzie, gdzie, gdzie zapamiętałem to. Ciekawe, co to za miejsce. Ogólnie musimy uważać, bo teraz nie wiadomo, jakie w ogóle e, zwierzęta tutaj żyją. Jednak dziewięć milionów lat przeskoku było. To jest zwykły kamień pewno. Zwykły? Granitowy? Nie, tu jest bazalt. Robi się z niego rysik. Ym, tak sobie pomyślę teraz. To rysik mi się kojarzy z... Wam powiem. Z drewnianym patykiem i włócznią zrobić z tego. Ale chyba nie, bo trzeba by mieć sznurek. Sznurek? Właśnie, trzeba by mieć sznurek, linę. O, ktoś tu mnie śledzi. Aj, dostałem. Uuu.
Hmm, hmm, hmm. Trzeba się go pozbyć. Straciłem chyba kamień. Ten cały bazalt. Och, kurczę, się ciężko robi. Tu jest włókno. Tu? Tu. Trzeba je wziąć. Gdzie jest to włókno? <clears throat> Wezwij klan? No co mi klan? Ja chcę, ja chcę tylko włókno wziąć. O. I zastosuj. Super. Wezwij, wezwij klan. Oni tak dużo nie dadzą. Ogólnie musiałbym pomyśleć i nie spaść z wodospadu. A, jak dobrze, że ta gra ma małe błędy. Byłoby kiepsko ze mną. No, pójdź się normalnie stań już. Okej. Jednak bez broni się nie obejdzie. Muszę mieć jakąś broń na tego cholernego podrzynacza. Dobra. Hmm. Tylko że ja upuściłem w tamtym miejscu moje oszczydło. No dobra. Przeróbmy sobie ten patyk bynajmniej. Będzie włócznia taka prowizoryczna. Co ci jest? Nic. Dużo dzieci mamy ogólnie.